I ruszyły. Wyścig się rozpoczął. Oczywiście Cemira wychodzi na prowadzenie. Ona tutaj ma za zadanie pomóc Cehili, swojej koleżance stajennej. Na drugiej pozycji Wilanda Fata. Ucieka Cemira, druga Wilanda Fata, na trzeciej pozycji Esmera, Palmuna R M P, Freestyla, Proza, Cehila oraz Ollala. Powiększa przewagę Cemira. Na drugiej pozycji Wilanda Fata, później odstęp i peleton prowadzi Esmera. Za nią Freestyla, Palmuna, R M P, Proza, Cehila i Ollala. Do celownika zostało jeszcze tysiąc sześćset metrów, a w zasadzie tysiąc sześćset ma Cemira. Na drugiej pozycji Wilanda Fata. Cemira, Wilanda Fata, Esmera, Freestyla, Proza, Palmuna, R M P, Cehila i Ollala. Za moment klacze będą wchodziły w zakręt. To już przewaga Cemiry zmalała i to zdecydowanie. tysiąc dwieście metrów do celownika. Cemira, Wilanda Fata, Freestyla, Esmera, Proza, Palmuna, R M P, Cehila oraz Ollala. Ale dzielnie jeszcze na prowadzeniu trzyma się Cemira. Druga galopuje Wilanda Fata. I peleton prowadzi Freestyla, koło niej Esmera, Proza, Palmuna R M P, no i faworytki Cehila oraz Ollala. Na prostą przy wewnętrznej wyprowadza Cemira. Cemira atakuje ją Wilanda Fata. Wilanda Fata wysuwa się na prowadzenie. Finiszuje Freestyla, finiszuje Proza, finiszuje Cehila, finiszuje Ollala. Ale Wilanda Fata utrzymuje prowadzenie. Wilanda Fata polem znakomicie Ollala. Wilanda Fata, Ollala i jeszcze przy wewnętrznej Proza. Do walki włącza się Cehila, ale tutaj z pola finiszuje Ollala, ale w celowniku pierwsza jest Proza, druga Ollala, trzecia Cehila.